Państwa, proszę Państwa, mamy dzisiaj dzień szczególny. Mam przyjemność gościć w Łodzi przedstawiciela pana ambasadora, przedstawiciela biura Taipei w Warszawie i grupę, grupę reprezentującą parlament tajwański, która jest przedstawi- w ramach której przyjechali przedstawiciele grupy polsko-tajwańskiej. Ja chciałam pokrótce przypomnieć, że kiedyś jako parlamentarzystka jeszcze zasiadałam, byłam wiceprzewodniczącą grupy polsko-tajwańskiej w naszym parlamencie i to jest niejako re- rewizyta, ponieważ bardzo nam zależy przede wszystkim na inwestycjach tajwańskich w Łodzi, a chciałam tu przypomnieć, że jesteśmy w trakcie negocjowania, właściwie Foxconn negocjuje kwestię przejęcia Della w Łodzi jako jedna z czołowych inwestycji naszych, więc mam nadzieję na kolejne inwestycje, jeśli chodzi o Tajwan w Łodzi i bardzo się cieszę, że Państwo właśnie Łódź wybrali jako miejsce, z którym chcą się zaznajomić, chcą zobaczyć i być może w przyszłości mam nadzieję, że ta wizyta jest jak gdyby przed wizytą biznesu, do której tutaj namawiam gorąco pana ambasadora, żeby był uprzejmy zrealizować i również tutaj przewodniczącego zespołu, żeby zorganizować przyjazd biznesmenów z Tajwanu do Polski. Ja chciałam tu przypomnieć, że to jest jedna z najbardziej, najprężniej rozwijających się pomimo kryzysu na całym świecie. Tajwan nie ma tych problemów i jest jednym z najbardziej rozwijających się w tej chwili miejsc na świecie. W związku z czym, jeśli Państwo pozwolicie, to przekażę głos szefowi biura.
Tak właśnie pan.
幸啊，能够随同我们中华民国立法院这个代表团到我们雾举来访问。
Bardzo się cieszymy, że możemy wraz z członkami delegacji Polsko-Tajwańskiej Grupy Parlamentarnej przybyć w odwiedziny do Łodzi.
我们为什么会到雾举来？各位一定会很有兴趣。
Dlaczego Łódź nas tak interesuje, co nas w Łodzi przyciąga?
第一个理由，因为我们整个代表团这次是我们的波兰众议院的副议长 Marszałek Niesiołowski 他的邀请而到这边来访问。
Pierwszy powód. Po pier- pierwszym powodem jest to, że zaprosił nas tutaj wicemarszałek Sejmu pan Stefan Niesiołowski.
在我们波兰的国会有一个友台的小组 Polsko-Tajwański Zespół Parlamentarny。
Tak, tak jak pan ambasador powiedział, w naszym Sejmie istnieje grupa parlamentarna polsko-tajwańska
Marszałek Niesiołowski 是我们的 Chairman，
i jej przewodniczącym jest marszałek Niesiołowski.
Pani President 曾经是我们的 Deputy Chairman。
A pani prezydent Łodzi przedtem zajmowała stanowisko wiceprzewodniczącego tej grupy.
The second reason，第二个理由，因为我们在雾区有台湾最大的投资。
Drugim powodem jest to, że w Łodzi jest najwięcej tajwańskich inwestorów w całej Polsce.
各位都知道，在两年前，我们台湾的 Foxconn 买下了 Dell 的 Computer Company 在这里。
E, Dwa lata temu tajwańska firma Foxconn kupi, wykupiła tutaj e, firmę komputerową i rozpoczęła działalność.
刚刚中午的餐会，我们的市长还有我们的富士康的经理，大家都在一起。
E, Przed chwilą byliśmy właśnie na e, obiedzie wraz z panią prezydent Łodzi i z e, zarządem firmy Foxconn.
我们希望富士康能够带动更多的台湾的企业到这边来投资。
I mamy nadzieję, że e, fakt, że firma, Fox, firma Foxconn otwiera tutaj działalność, e, będzie jeszcze, przyciągnie jeszcze więcej inwestorów tajwańskich do Łodzi.
第三个原因就是说，我们知道雾取它有一个很好的市政发展计划。
E, A trzecim powodem jest to, że zdajemy sobie sprawę z tego, że Łódź w tej chwili bardzo prężnie się rozwija.
我们这边有很多的委员都是曾经做过市长的，
E, Bardzo wielu z obecnych tu teraz e, członków delegacji e, obejmowało kiedyś stanowiska e, dyrektorów albo mi- e, burmistrzów albo miast, albo okręgów.
我们也都在做这所谓的市政的交流，大家彼此交换经验。我们希望说带来将来市跟市之间更多的合作。
E, Zatem mamy nadzieję, że będziemy mogli wymieniać się tutaj doświadczeniami e, w zarządzaniu e, miastami, że będziemy mogli e, rozwijać współpracę między miastami tajwańskimi i polskimi.
雾取这个城市，因为我们知道是尼索奥斯基的故乡，然后现在又有我们这么好的一位市长在这边，我们预祝他将来的市政啊能够蓬勃的发展。
Więc e, życzymy bardzo Łodzi wspaniałego rozwoju, zwłaszcza że pochodzi stąd e, pan marszałek Niesiołowski i teraz Łódź ma takie, ta, taką wspaniałą panią prezydent.
我们也想说，告诉我们雾取的市民朋友们，在远东亚洲，你们有一个很好的朋友，那就是台湾。
E, I chcemy również powiedzieć, że e, Łódź ma w Azji bardzo dobrego przyjaciela, to znaczy Tajwan.
金贵。